Szanowni Państwo, prosty eksperyment. Mamy tutaj przekaźnik. Przekaźnik, który jest na tyle gabarytny, by jego indukcyjność dała się prostą metodą zaobserwować i cztery szeregowo ze sobą połączone amperomierze, w tym jeden cyfrowy, trzy analogowe. Oczywiście y, amperomierze mają różne bezwładności, cyfrowy to już w ogóle sobie raz na jakiś czas tylko zlicza, ile tam miliamperów płynie. Ze względu na to, że nie są to nowe sprzęty, to każdy pewnie pokaże po swojemu i każdy pokaże inaczej niż jest naprawdę. W każdym bądź razie chodzi o to, by można było zaobserwować, jak przekaźnik zachowuje, wróć, jak zachowuje się prąd w przekaźniku przy załączaniu napięcia. A dokładnie to chodzi o ten moment, w którym porusza się kotwica. Mianowicie yy, przekaźnik w momencie, kiedy przyciąga kotwicę, no zmienia się przecież, jakby nie patrzeć, obwód magnetyczny, rozmiar szczeliny, rośnie indukcyjność, to jest tak jakby ktoś zwykłej cewce indukcyjnej wkładał albo wyciągał rdzeń. A że energia musi się zgadzać, no to amperaż automatycznie w momencie ruchu kotwicy maleje. Ale że jeszcze wtedy do końca cewka się, mówiąc kolokwialnie, nie rozpędziła, no to po chwili ten prąd dalej, roś- dalej rośnie. Ale można ten, tutaj mam pod tą kostkę podłączony oczywiście przekaźnik, ale można zrobić inny numer, mianowicie przytrzymać przekaźnikowi kotwicę lub ją dopchnąć. Teraz, żeby było śmieszniej, przekaźnik ma na sobie klamerkę, która ma za zadanie zablokować ruch kotwicy. Podajemy napięcie. No i nie wyszło. Poprawka. Dobra, jeszcze raz. No właśnie, elegancko prąd wzrósł. Czekamy na klamerkę. Zaraz leci. Trzy. Nie zdążyłem odliczyć. Po zleceniu klamerki kotwica została dociągnięta i było widać wahnięcie wskazówki. Tym razem przekaźnik jest wzbudzony na stałe, płynie prąd ustalony, ale jeżeli paluchami odciągnę kotwicę, to widzimy, że wartość prądu skacze. Przy odciąganiu kotwicy prąd rośnie, a przy puszczeniu, kiedy ona się przyciąga, maleje na chwilę. To oczywiście skutek zmiany indukcyjności przekaźnika, w sumie cewki, mówiąc bardziej elektronicznie, no bo zmienia się fizycznie obwód magnetyczny, zmienia się indukcyjność. To, co się nie może zmienić w zerowym czasie, no to zgromadzona energia, a ponieważ ta energia zależy I od tego, jak indukcyjny jest przekaźnik, i od tego, ile amperów sobie tam płynie, no to jeżeli zmniejszymy indukcyjność, to prąd musi automatycznie wzrosnąć, żeby rachunek się zgadzał i energia była taka sama. Praw fizyki pan nie oszukasz, nie bądź pan głąb. Kolejny kandydat, przekaźnik I R B. Również kawał byka, indukcyjny, prąd ustalony dwadzieścia cztery wolty, cztery kiloomy, no to coś tam koło chyba sześciu miliamperów wychodzi, jak się nie mylę. No tutaj jest ta różnica, że w I R B ta kotwica dość, jakby to powiedzieć, dostojnie powoli się podnosi, podczas gdy w przekaźniku I R K, no ten ruch podnoszący był zdecydowanie żwawszy. Więc tutaj już ta wskazówka nam tak wyraźnie nie przeskakuje w tej i nazad. No ale widać pewne spowolnienie. Niestety eksperymentu z klamerką tutaj nie powtórzę z prostej przyczyny. Przekaźnik jest zamknięty, oszklony, zaplombowany. No trzeba byłoby go specjalnie rozkręcać i jeszcze potem kombinować, jak go umieścić, bo ani go wywrócić, ani postawić bez dolnej części obudowy. Kolejny kandydat, przekaźnik I R K jedenaście sto jedenaście. Cewki tysiąc sto dwadzieścia ohmów każda połączone w szereg. Będzie płynął dzięki temu większy prąd i wykorzystamy skalę na miernikach. Na moje niewprawione oko wydaje się być nawet szybszym od poprzednika. Spróbuję jeszcze powtórzyć numer z ręcznym manewrowaniem kotwicą. Oczywiście pamiętajmy, że na miernikach ta wskazówka płynnie przechodzi w obie strony, ale to nie znaczy, że ten prąd tak płynnie przechodzi. To jest kwestia tego, no, że mierniki są przecież bezwładne, tak? Na zakończenie, na zakończenie proponuję jeszcze taki dodatkowy eksperyment, znów przekaźnik I R B. Tym razem jednak będziemy podłączać wyłącznie jedną cewkę pod zasilanie, a druga cewka jest włączona w amperomierze.
No i ponieważ te cewki są na wspólnym rdzeniu, no to w uproszczeniu mówiąc, mamy tutaj no taki jakby transformator, który swoją drogą na skutek ruchu kotwicy też zmienia swoją indukcyjność. To wszystko z mojej strony. Dziękuję serdecznie za uwagę i do zobaczenia.